Rdest ptasi, Polygonum aviculare, ale w niektórych systemach ujęty pod nazwami Polygonum aequale, Polygonum arenastrum, jest rośliną jednoroczną lub dwuletnią, która dorasta do około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów długości. Rośnie na przydrożach i polach w miejscach piaszczystych. Łodyga jest rozścielona, liście eliptyczne lub szeroko eliptyczne do ośmiu milimetrów długości, brzegiem nagie, tępe lub zaostrzone. Kwiaty po kilka w pachwinach liści. Okwiat o listkach zrośniętych do połowy. Pręcików siedem osiem. Owocki do dwóch i pół milimetra długości. Kwitnie od czerwca do października. Władysław Wiorogórski w Słowniku Środków Lekarskich z tysiąc dziewięćset czternastego roku opisał następująco rdest ptasi. Rośnie u nas na płonnych i uprawnych gruntach. Kwitnie od lipca aż do jesieni. Zawiera ciało garbnikowe i olej drażniący. Roślina ta od dawna używaną była przeciw krwotokom z ran i chorobom uszu. Później lekarze francuscy stosowali ją przy diarrei i krwawej biegunce. W ostatnich czasach Laskow zaleca ją w postaci odwaru lub naparu przy dolegliwościach dróg oddechowych, szczególnie przy zapaleniu oskrzeli, gruźlicy płuc. Ma obniżać temperaturę ciała, zmniejszać ilość plwocin i poty nocne, a także i kaszel. Sprzedają ją pod nazwą Homeriana, napar lub odwar z trzydziestu gramów na tysiąc gramów wody do przyjęcia w ciągu dwudziestu czterech godzin. Tinktura z jednej części ziela na dwie części siedemdziesięcioprocentowego wyskoku przy diarei u dzieci dwa do trzydziestu kropel dwa trzy razy dziennie.
Doktor Czarnowski w Zielniku Lekarskim z tysiąc dziewięćset piątego roku pisał o rdeście ptasim, czyli sporyszu. Rośnie przy drogach i płotach, na błoniach, pastwiskach, murawach, na polach, jako chwast. U nas wszędzie, aż do stóp tatrzańskich ziele pospolite. Kwitnie od lipca do października. Zbiera się w czerwcu, lipcu, sierpniu. Składniki: kwas garbnikowy, mączka, guma, nieco białka indygowego, fosforan potasu i wapnia. Działanie dosadnie ściągające, krwioczystne, moczopędne. Napar ziela pije się w chorobach nerek i pęcherza, szczególnie na kamień, nawet zadawniony i bezskutecznie innymi środkami leczony, w kataralnych zapaleniach narządów moczowych i płciowych, przeciw kile, syfilis, rzeżączce, cierpieniom wątroby, płuc i piersiowym, wrzodom w żołądku i kiszkach. Pijać codziennie jeden większy lub dwa małe kubki. Knajp przypomina, że dawnymi czasy używano sporyszu przeciw biegunce, warząc go we wodzie i czerwonym winie, zmieszanych porówno. Choremu dawano napój możliwie gorący. Zewnętrznie używa się odwaru do przemywania ran i owrzodzeń, a dalej do płukania gardła. Rdest ptasi Polygonum aviculare należy do rodziny Polygonaceae. Jest surowcem oficjalnym ujętym przez farmakopeę europejską i polską, na przykład dwunastą. Ziele powinno zawierać przynajmniej zero przecinek trzydzieści procent flawonoidów w przeliczeniu na hiperozyd o masie cząsteczkowej czterysta sześćdziesiąt cztery przecinek cztery. Popiołu nie więcej niż dziesięć procent, strata masy po suszeniu nie większa niż dziesięć procent. Zgodnie ze starszą farmakopeą polską, szóstą, ziele rdestu ptasiego trzeba zbierać w czasie kwitnienia i suszyć w cieniu. Ziele rdestu ptasiego powinno zawierać nie mniej niż zero przecinek piętnaście procent flawonoidów w przeliczeniu na kwercetynę o masie cząsteczkowej trzysta dwa przecinek dwadzieścia cztery. Strata masy po suszeniu nie większa niż dwanaście procent, popiołu nie więcej niż dwanaście procent.
Działanie przeciwzapalne, miejscowo ściągające. Farmakopea Polska szósta dała także dawki doustne trzy osiem gramów jednorazowo, trzy osiem gramów dobowo, zewnętrznie w odwarach trzy osiem gramów. W dawnych lekospisach rdest ptasi widniał pod wieloma nazwami synonimowymi, mogącymi wprowadzić w błąd co do tożsamości surowca, na przykład herba centumnodi, herba sanguinalis, sanguinaria T. Ziele rdestu ptasiego zawiera od dwóch dziesiątych do jednego procenta flawonoidów, awikularynę, hiperozyd, kwercytrynę, kemferol, ramnetynę, izoramnetynę, juglaninę, czyli arabinozyd kemferolu. Ponadto garbniki około trzy przecinek sześć procent. Są to głównie galotaniny oraz garbniki katechinowe. Kwas kawowy, chlorogenowy, galusowy i ich pochodne. Śluzy, kwas krzemowy, nawet około jednego procenta. Kwas galakturonowy, galaktozę, ramnozę, arabinozę, kumaryny, na przykład umbeliferon, skopoletynę, lignan o nazwie awikulina, naftochinony, na przykład sześć metoksy plumbagina. Poza tym witaminę C około sto miligramów w stu gramach. Ziele rdestu ptasiego stosuje się do terapii oczyszczających układ moczowy, przy kamicy moczowej, w stanach zapalnych płuc, gruźlicy, kaszlu, zapaleniu jamy ustnej i gardła, w chorobach reumatycznych, upławach, jako dobry środek przeciwkamiczy i moczopędny. Obniża poziom glukozy w osoczu krwi. Odwary i wywary jedno półtora procentowe należy przyjmować kilka razy dziennie po filiżance. W kosmetyce jest to dobry środek przeciwwysiękowy, antyseptyczny, gojący, oczyszczający ze szkodliwych metabolitów i ksenobiotyków. Przy cerze trądzikowej, na przykład przy trądziku różowatym, a także w plamicach naczyniowych. Według doktora Gerharda Madausa w Polsce rdest ptasi stosowano w chorobach wątroby i przy artretyzmie, w Danii przy biegunce, krwawieniach i kamicy moczowej, w Norwegii jako środek hemostatyczny, na Węgrzech przy złamaniach kości.
Doktor Madaus polecał rdest ptasi w leczeniu choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy, krwawień z przewodu pokarmowego, układu oddechowego czy moczowego. Ponadto przy nieżycie płuc, gruźlicy, chrypce, kaszlu, kamicy moczowej i chorobach skórnych. Ponadto przy nadmiernych krwawieniach miesiączkowych. Ziele jesienne pozyskane z gleb piaszczystych zawiera więcej krzemionki. Według Madausa przy kaszlu należy rdest ptasi łączyć z podbiałem. Przy wrzodach żołądka, problemach nerkowych i pęcherza moczowego łączyć z mącznicą i pokrzywą. Przy wrzodach dwunastnicy łączyć z centurią, babką lancetowatą, pięciornikiem gęsim, miętą pieprzową i sanicula europea, co oznacza żankiel zwyczajny. Przy upławach białych do irygacji należy łączyć rdest ptasi z korą dębu, zielem pokrzywy i kwiatem rumianku. Wykazuje synergizm z poziewnikiem i skrzypem.